Robert Milczarek, pierwszy libero MKS Banimex Będzin, pierwszy mecz w Plus Lidze. Jak emocje na gorąco?
Na gorąco może ocenię to spotkanie. No, pierwsze naprawdę myślę całkiem fajne dwa sety, mimo wszystko, że ten pierwszy set przegrany. Wyszliśmy z wolą walki, z pełnym zaangażowaniem. No nie umniejszając, no nie tak może, że w tych dwóch setach ostatnich tego zaangażowania nie było, bo na pewno było. Może Skra zaczęła grać trochę lepiej, trochę odważniej na zagrywce. Mieliśmy troszeczkę może więcej problemów, ta piłka nie była tak do siatki dograna, zaczęliśmy grać skrzydłami dosyć prosto, Skra zaczęła to czytać, trudniej nam się atakowało, ale myślę, że te pierwsze dwa sety, jak będziemy tak grać w lidze, to myślę, że nie jedną niespodziankę na pewno tutaj sprawimy.
No tak, i pełna hala ludzi, dość głośny doping. Pierwszy oficjalny mecz w zasadzie na hali Żeromskiego. Jak oceniasz tę atmosferę na hali?
No atmosfera była fantastyczna, naprawdę słychać było tutaj kibiców na każdym kroku, przy każdym punkcie. To nas na pewno tutaj wspiera i liczymy, że będzie tak dalej.
Kończy się ten mecz wynikiem 3-1 z aktualnym mistrzem Polski. My jako Beniaminek myślę, że można być gdzieś zadowolonym z postawy naszego zespołu.
No powiem tak, w pierwszych dwóch setach na pewno tak, no, w tych dwóch ostatnich za dużo błędów popełniliśmy z własnej strony, bo mimo wszystko, jak powiedziałem wcześniej, że może nie było tego przyjęcia, to w ataku też się myliliśmy. Jak je wyeliminujemy, to myślę, że w kolejnych spotkaniach na pewno będzie lepiej. A jak będziemy grali tak te pierwsze dwa sety, to myślę, że no tak jak powiedziałem wcześniej, to pogramy całkiem nieźle.
Pogramy. Dobra, dziękuję Ci bardzo. Uciekaj. Miguel Falasca, the first coach of PGE Skra Bełchatów. Coach, we are just few seconds after the match. What is your opinion about the game?
No, it was like many first game of the season, so in the beginning we was a little nervous. We played the two first sets like with the attitude that we don't lose, we don't want to lose this match. So this is not the right attitude. In the last two sets, we play with the right attitude that we want to win this match. So it's a big difference, and I am happy with the victory and with the performance in the last two sets.
And what can you say about the MKS Banimex Będzin's team? This is our first game in the PlusLiga period. So what can you say about our team?
No, I think you build a good team with very good atmosphere. So of course they must fight a lot in every match because in PlusLiga is very hard at this moment. But I think they had a good quality to fight, to try to win many games and to enjoy with this atmosphere all the time.
And I look forward to going to Bełchatów for the revenge.
In Bełchatów for the revenge. Yeah, <laughs> we go game after game. When they arrive next game against Będzin, we were thinking about. Now we are focused on Super Cup in Wednesday in Poznan.
Okay, thank you very much. Mariusz Gaca, środkowy bloku MKS Banimex Będzin. Dzisiaj 1-3 dla Skry Bełchatów. Jak na gorąco, świeżo po zejściu z boiska oceniasz ten mecz?
No 1-3, no wiadomo. No, każdy by chciał, żeby to był wygrany mecz, bo wiadomo, przyjeżdża mistrz Polski, ale każdy sportowiec chce wygrywać. Nam się to dzisiaj nie udało. Po drugim secie dobrym, bo wygranym, no niestety spadło, no i ten trzeci i czwarty set powinien trochę wyglądać inaczej, no ale cóż, taki jest sport.
Ale generalnie, tak oceniając całe spotkanie, myślę, że mamy jakieś małe powody do zadowolenia. Jeden set wygrany i w kilku momentach naprawdę stawialiśmy dość wysoko poprzeczkę mistrzowi kraju.
Nie, no tak, na pewno. Przyjeżdża mistrz kraju i wysoko jest postawiona poprzeczka. My staramy się wykonywać swoją robotę jak najlepiej. No wiadomo, no, oni nam próbują z tym przeszkodzić, ale my nie spuszczamy głowy i w następnym meczu myślę, że też będzie walka.
Dobra, dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia.